P T S D. Charakterystyka zespołu stresu pourazowego jest tak, że w formacjach takich jak wojsko bardzo często dochodzi do sytuacji, że to po konkretnym zdarzeniu, po konkretnej sytuacji osoba dostaje od razu, do-, dostaje po prostu taki strzał emocjonalny, traumatyczny i jedna mocna sytuacja może to spowodować. Ale wśród funkcjonariuszy, czy to Straży Pożarnej, czy Policji, Straży Granicznej, Więziennej i tak dalej, ratownicy ratownictwa medycznego, tutaj sytuacja jest taka, że rzadziej dochodzi do sytuacji takich, iż, ym, jedna konkretna sytuacja powoduje tego typu, y, z-, z-, zaburzenia i otw-, otwiera jakby cały, cały mechanizm, tak?
Mhm.
Bo prze-, przelewa, dokładnie.
Czyli pewna kropla po prostu prze-, przepełnia czarę.
I w moim przypadku było to tak właśnie, że, y, ja miałem ciężką akcję, y, dziecko, tramwaj, wypadek komunikacji. Po szczegółach teraz nie chcę rozmawiać, tragiczny wypadek. Nie, że nie mam tego przepracowanego, ale nie ma to znaczenia szczegółowy opis tej, tej sytuacji. I to właśnie tak jak mówię, że to był najpra-, że to było to takie przelanie czary goryczy.